Tada! Nowy zakup. To nie wiem, po co to kupiłem. A to chyba pod wpływem emocji. Oczywiście tak się nie kupuje motocykli ani czegokolwiek. No ja kupiłem. Motorynka jest w trakcie pierwszych zabaw związanych z naprawą, więc fajnie będzie mieć coś większego jeszcze. A że zawsze chciałem mieć W S K. Trójeczka. Piękna sprawa. W S K tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Nazwałem ją W S K Parch. Bo jak widać, jest mocno pokombinowana. Z tego, co poczytałem trochę na forum, to jest to dużo rzeczy nieoryginalnych. No ale myślę, że doprowadzimy ją do ładu i składu. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to nieoryginalne przednie flagi. Prawdopodobnie od W S K \kos. Trochę młodszego modelu. Widać. Do tego oczywiście zły zbiornik. sześćdziesiąty pierwszy rok powinien mieć zbiornik tak zwany garbuska. No ale pouzupełniamy wszystko i weźmiemy się za konkretną zabawę. Brakuje sporo elementów. Z tyłu lampa. Nieoryginalna oczywiście. Powinna być taka lampka typu telewizorek. Amortyzatory są oryginalne. Zużyte, stare, zgnite, ale oryginalne. Brakuje też i osłony łańcucha. Powinna być prawdopodobnie taka zaokrąglona przy zębatce na końcu. Metalowa. Dłuższa. Oczywiście duże pokrywy kapy boczne, pokrywy filtra. Błotnik przedni gdzieś tam w domu leży. No i tak to mniej więcej wygląda. Licznik oryginalny chyba. Do stu dwudziestu. No nic, no co. Będzie zabaweczka. Tłumika nie ma. Tłumik powinien być taki wąziutki. Chyba. Z tego, co się orientuję.
Bryka jak ta lala będzie. Nie wiem, kiedy to zrobię. Najpierw miałem zająć się motorynką, więc słowa dotrzymam. No nic, będziemy się bawić. Strasznie zmęczona ta Łecha.